Przemówił po raz pierwszy. Riza Kocoglu, główny bohater serialu Olive Tree, po raz pierwszy opowiedział o napięciu między swoimi współpracownikami, Tugbą Büyüküstün i Sedą Baką, które wybuchło w ostatnich tygodniach. Jeśli pamiętacie, w ostatnich tygodniach w magazynie huczało od filmiku z premiery serialu Drzewo Oliwne. Skromność pani minister jak bomba trafiła do porządku obrad w obliczu postawy Tugby Büyüküstün, która próbowała uciszyć ministra i przewróciła oczami, Seda, która mówiła słodko. W miarę narastania reakcji w mediach społecznościowych Seda Bakan i Tuba Büyüküstün udostępniły jednoczesne posty Jesteśmy w dobrych stosunkach, które jednak nie zostały uznane za wiarygodne. Co więcej, gdy ujawniono komentarze, które spodobały się sędzie na ten temat, cała sytuacja uległa zmianie. Od tego czasu sprawa ta została zamknięta lub odłożona na półkę i nigdy więcej nie została poruszona. Ale ostatnio Riza Kocaoglu, ich partnerka w serialu Olive Tree, była widziana przez reporterów dwa Page i oczywiście zapytano go o konflikt między Sedą Bakanem a Tugbą Büyüküstün. Riza, która nie traktuje poważnie kwestii napięcia, zostaje trenerem, jakby nic się nie wydarzyło. Wszyscy jesteśmy bardzo dobrymi przyjaciółmi, Seda i Tugba bardzo się kochamy i ja też bardzo ich kocham. Zamknął temat mówiąc, czy coś takiego może się kiedykolwiek wydarzyć? To znak zapytania. Jesteśmy braćmi.